Kolec tak łatwo się nie podda. Mam nadzieję, że jeszcze się nie uwolnił.
Oby. Po to poświęciłem moją kulę.
Nie martw się, pomożemy ci zrobić nową kulę. A może nawet zrobimy więcej niż jedną?
O, leci do nas trzcinowy pyłek!
Maju, Guciu, już późno. Co się stało?
Kolec i jego banda chcieli ukraść nasz pyłek. Na pewno tu się pojawią. Potrzebujemy pomocy. Tym razem możemy na was liczyć?
Tak, oczywiście.
Posłuchajcie więc mojego planu.
To chyba nie będzie wcale takie trudne.
Możemy do tego użyć katapulty.
Hej, Maju, są już osy.
Zaprowadzisz mnie tam? Te osy z bandy Kolca są bardzo silne i przebiegłe. Dobrze, że Gryzio i Pasiak nic nie wiedzą o twoich tunelach, Maksiu, a zwłaszcza o tym, który prowadzi prosto do zbiornika z trzcinowym pyłkiem.
I pomyśleć, że gdyby o tym wiedzieli, mogliby niepostrzeżenie wynieść cały cenny pyłek.
<laughs> To ten tunel! Pszczoły są jednak bardzo głupie.
To dla nas zaszczyt być dziś tutaj z wami i wspólnie bawić się podczas festiwalu kwiatów.
Szybciej! Już tam coś gadają.
Jestem niezmiernie wdzięczna królowej za zaproszenie.
Chyba otwierają festiwal.
Kwiaty są źródłem wszelkiego piękna, a dla nas pszczół również i życia. Z tym większą radością przekazujemy wam niezwykle cenny trzcinowy pyłek. Moje robotnice zebrały go specjalnie na ten festiwal. Oto trzcinowy pyłek.
O, zbiornik jest pusty.
To katastrofa!
Spokojnie, bez paniki. Patrzcie!
Drogi! Z drogi! Cofnąć się!
O! Pozwólcie, że podziękuję Mai, Guciowi i ich przyjaciołom za odwagę.
Bardzo dziękujemy, wasza wysokość. Czy możemy wreszcie spróbować trochę pyłku? <laughs>
<laughs> Proszę, Guciu, zasłużyłeś na swoją porcję, a teraz zapraszam do zabawy.